Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka pomysłów na fajne fryzury w Dress to Impress. Jeśli odcinek wam się taki spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie pomysły na fajne wasze fryzury w Dress to Impress. Pierwszą fryzurą, którą zrobię, to będzie takie mniej więcej wróżkowe włosy, takie mniej więcej długie. Takie fryzury kocham, lubię takie dłuższe włosy. Pierwszą fryzurą będzie o taka. Pierwsza fryzura to jest taka. Dajcie znać, jak wam się ona podoba. Tak ona wygląda. Taka mniej więcej wróżkowa. Czy tylko wings, takie te, te, te. Oczywiście muszę dodać, żeby jakoś ładnie to wyglądało. Tak to wygląda. Kolejnymi fryzurami to będzie ta. Chyba. Tak ona mniej więcej wygląda. A ze skórą tak. Kolejną fryzurą będzie ta. Tak ta wygląda fryzura. Jep, taka o. Dajcie znać, jak wam się podoba. Kolejną fryzurą będzie taka. Co to jest? Damy na chwilę tak.
Mhm. Powinien przemyśleć, jak to oni robią, te fryzury. Jak dopasować je później. Fajnie. Sztywne. Już nie mogę teraz zrobić tej fryzury. Dobra, to zrobimy inną. Taka. Tako. I tak ta fryzura wygląda. Hmm, chyba. Coś chyba mógł poprawić. Żeby lepiej to wyglądało. Jeszcze jedna rzecz. Trzeba jakoś dobrze dopasować. O. No i tak to fajnie wygląda. A bez grzywki. Tak. No daj znać, jak się ta fryzura podoba. Kolejną fryzurą będzie Tak ta fryzura kolejna wygląda. Chyba inaczej to zrobię, tak. Tak o. Trzeba jeszcze z tyłu zrobić. Może jednak nie ta. O tak lepiej to wygląda. Trzeba też poprawić. Tak o. Coś takiego. Jak dajcie znać. Kolejną. Będzie... Może, może jednak nie taka. Dobra, bierzemy inną. Taka. Hmm, jeszcze dodamy to.
Trzeba poprawić tutaj. Kolor też. Jeszcze dodamy tutaj. To jednak usuniemy. I tak to wygląda. Kolejną fryzurą będzie taka. Jeszcze jedną rzecz dodamy, żeby była lepsza i ładniejsza. Oj. Tak to zrobimy. Może jednak nie. No i tak to będzie wyglądało. Dajcie znać. I ostatnią fryzurą będzie właśnie ta, co będę robić teraz. Tak. Dobra, to tak to wygląda. Dajcie znać, która wam się najbardziej podobała. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia, kochani.